Cześć, witam Was na moim kanale i w tym filmie pokażę Wam, jakie postępy uczyniłem na moim koncie Free to Play. Na tym koncie, w którym biorę udział w challenge'u Free to Play 2024. Także pokażę Wam, jakie są obecnie rankingi, gdzie ja tam się plasuję. Pokażę Wam, co się zmieniło na tym koncie, gdzie teraz jestem, co w tym momencie robię. Ale chciałem zacząć od tego, że mamy nowy promocode. Promocode nazywa się, to jest More Gifts. Oczywiście jest przypięty w komentarzu pod tym filmem. Nie pokażę Wam tutaj, bo go już wykorzystałem. Jest to no, niewiele, trochę browarów, trochę srebra, trochę multiwalk, no ale lepsze to niż nic. Dobrze, więc jak już Wam powiedziałem, co będziemy robić, to teraz idziemy na stronę Hellhadesa i przyjrzymy się rankingom. To jest ranking ogólny. Mój team jest ósmy, ciągle trochę dołujemy. I tak to wygląda w tym momencie. Ja mam 1139 punktów. Young ostatni ma 602. Ale wiecie, to wcale nie znaczy, że wszyscy mają tyle punktów, bo wiem, że na przykład J-Star w ogóle nie używał do tej pory Optimizera Hellhadesa, a jeżeli gracie bez tego Optimizera, to punkty się tutaj, to się nie aktualizuje, punkty się nie nabijają, więc mam nadzieję, że jak chłopaki się w pełni zalogują, wszystkie punkty spłyną, to będzie to wyglądać dużo ciekawiej. No ja staram się raz dziennie wieczorem, niestety Optimizer nie obsługuje wielu kont, więc muszę wyłączyć całą resztę, zostawić jedno konto i wtedy coś pograć, żeby to się zaktualizowało. Także 1139 w tym momencie tak to wygląda. Spójrzmy sobie na poszczególne rankingi. Champion Development, czyli Mullet River już 3 ma na 6 gwiazdkach. No ja troszkę spadłem. Byłem tutaj na 8. miejscu wcześniej. Jeżeli chodzi, gdy wszyscy mieli jeszcze po jednym czempionie. No Great Hall muszę wrzucić troszkę tych punktów. Widzę, że podejrzewam, że tutaj ludzie wrzucają po jednym bonusie na każde miejsce i tak nabijając punkty. Ja raczej skupiam się bardziej na jednym Affinity. Faction Wars Kropcio, zresztą to jest polski youtuber, ostro jedzie, 101 punktów. Ja tutaj bardzo słabo stoję, na Faction Wars się w ogóle nie skupiałem. Arena, jestem, no nie łapię się, ja jestem też na Gold 1, ale byli inni przede mną, więc ja się tutaj nie pokazałem na tej klasycznej arenie. Tag Team, o mały włos bym awansował do Brąz 2. Brakło mi troszeczkę niewiele.
Ale walczę. Najszybszy czempion, no tutaj, ja tutaj <laughs> odstaję mocno, więc się nie łapię. Spójrzmy na kampanię. No to jest, kto jak najszybciej tak wymaksował normal. Ja mam wymaksowany normal, mam wymaksowany hard, tutaj też się nie łapię i tutaj też mam wymaksowany. Zobaczmy, czy tutaj troszkę mi brakuje, ale na Nightmare już coś też zacząłem robić. Doom Tower, nie wiem, jak ludzie tak daleko idą. 29 poziom, 29 poziom w tej pierwszej rotacji. Ja tam pierwszego bossa nie byłem w stanie pokonać. Tutaj to też już ostro poszli. Clan Boss. Clan Boss, hard. Wszyscy robią, ja też już robię hard na 4 klucze. Smok, czy tutaj jestem? Nie ma mnie jeszcze. Czasowo odpadam, ale tu już się zaczynam pojawiać. Na szóstym miejscu w Ice Golemie. 12 poziom w minutę robię, także tutaj już się pojawiłem. Na smoku nie ma mnie? A przepraszam, to jest Fire Knight, nie smok, coś mi się pomyliło, bo się zdziwiłem. No tutaj ósmy poziom chyba zrobiłem, no więc już się nie łapię. Spider, szóste miejsce, 10, wszyscy 10, nikt powyżej 10 nie robi. Tu jest kwestia tego, ile czasu. Zresztą do 10 to jest ten, który fajnie robić, bo tam nieproporcjonalnie dużo pięciogwiazdkowych rzeczy się dzieje, więc tutaj jestem na szóstym miejscu. Tak samo jeżeli chodzi o Minotaura, na szóstym miejscu, 13 poziom. I potem tak, Arcane Keep. Widzę, że lubię szóste miejsce okupywać. Tutaj <laughs> też jestem szósty. Void, o, tutaj jestem na trzecim miejscu, więc troszkę lepiej. Spirit, piąty, piąty, nie szósty. Aczkolwiek, no tutaj widzę, że takie zaokrąglenie musi być, bo w sekundach jest tyle samo co szóste miejsce. Na Magic Keep, no tutaj mnie nie ma. Force Keep, tutaj też się nie widzę. Jeśli chodzi o Sandevilla, tutaj jestem na pierwszym miejscu, 4 osoby zrobiły pierwszy poziom. Ja jestem póki co najszybszy, więc tak <laughs> wygląda na ten moment statystyki. A teraz już przechodzimy na moje konto i pokażę Wam, co tam się dzieje. Na początek może pomówmy trochę o tym, kogo trafiłem z shardów, bo zaczęły mi wpadać epiki. Niestety <laughs> przez długi czas moje szczęście było absolutnie fatalne. Pierwszym epikiem, jeszcze już chyba to o tym wspominałem ostatnio, był Masked Fearmonger. Co z tym czempionem można zrobić? Użyć jako kurczaka chyba tylko i dokładnie to zrobiłem. Jego już na moim koncie nie ma. Drugim epikiem, którego trafiłem, Shadowkin.
I tutaj trafiłem Jurojina. Ten champion chociaż w jakimś stopniu może mi się przydać, ponieważ ma Decrease Attack na A1. Po wyksiążkowaniu to będą nawet całkiem przyzwoite szanse, więc chociaż mogę go wykorzystać na clan bossie, żeby wrzucał mi Decrease Attack. Poza tym tutaj mam Provoke, Shield na siebie wrzuca i Provoke na jedną turę. Ok, tutaj mocniej uderza kogoś, ignoruje troszkę defense. Więc drugi był Jurojin. Potem było fatalnie. Potem było fatalnie, bo trafiłem Dark Athel. Nie dość, że ona to jest darmowy champion, którego zgarnę i tak <clears throat> zalogowanie to jest absolutnie słabiutkim epikiem. I jakby tego było mało, to no wróć. Spoiler, spoiler. Nie widzieliście tego. Tutaj miałem pójść, do Skinwalkersów. Snorting Thuga trafiłem. Tutaj kradnie. No, to on też nic nie ma. No, atakuje pojedynczych przeciwników, więc było fatalnie. Dzisiaj rano bardzo dobrze rozpocząłem dzień, ponieważ po resecie Tag Team Areny kupiłem sobie Ancient Sharda z bazaru, plus w markecie jeden był, więc otwieram pierwszego sharda i wpadł Occult Brawler, więc mam naprawdę bardzo dobrego Poisonera, który tu i tu ma poisony. Bardzo dobry Poisoner, na pewno przyda mi się na clan bossie, także jak ich troszkę podbuduję, to na pewno zrobię postępy i trafię na ten leaderboard, jeśli chodzi o clan bossa. Drugiego sharda otworzyłem i tam również bardzo dobrze trafiłem Royal Guarda. Także dwóch dobrych epików dzisiaj rano wpadło. Mamy tutaj Decrease Defense na A1, tutaj bardzo mocne uderzenie, Max HP. Oczywiście to zyskuje na mocy dopiero troszkę dalej, kiedy bossowie mają większe HP, wtedy on będzie mocniej uderzać. No i tutaj Decrease Speed na A3, plus tutaj obniżać może turn meter. Także w końcu dwóch naprawdę dobrych epików trafiłem. A jak wygląda obecnie? Dzisiaj udało mi się wrzucić drugiego czempiona na 6 gwiazdek. Ten cały Fearmonger poszedł na przemiał, Snorting Thug poszedł na przemiał, Dark Athel poszła na przemiał. Wykorzystałem ich do tego, żeby Rathalosa wrzucić na 6 gwiazdek. Do tego mamy pełne masterki, tak one wyglądają. Więc mamy już dwóch czempionów na 6 gwiazdkach. Mordecai jest na 5 gwiazdkach. U niego już będę farmił masterki i już nie będę kupował. Teraz wykorzystuję gemy na energię.
Apothecary, on też będzie pewnie levelowany na 5 gwiazdek. Soulbound zostawiam. Zastanawiam się jeszcze, co z Zilgolem zrobić. No i na pewno teraz ta trójka będzie levelowana, żeby ich podnieść, żeby podnieść moc mojego konta. Myślę, że Anointed będzie takim czempionem nieoczywistym, którego będę używał na arenie. Z tego względu, że jak już go potascenduję, to on tutaj ma bardzo ciekawe A3, ponieważ napełnia turn meter o 25% i wrzuca increase crit rate na wszystkich na dwie tury. 25% zwiększania turn meterku jak na rarkę jest to całkiem dobre. Oczywiście ten cooldown jest dłuższy, no ale on będzie to używał tylko raz. Ten skill potem już będzie botem, bo co on tutaj robi? Ma freeze na A1, ma szansę skradzenia buffów, ale głównie to mnie interesuje. O 25% będzie przyspieszał mój team, więc myślę, że tutaj go zostawię. Żeby to robić, nawet nie muszę go za bardzo levelować. Potascenduję go i tylko maksymalnie dużo speedu w niego wrzucę. Nawet książek do tego nie potrzebuję i będzie takim się 3, może 4-gwiazdkowym czempionem, którego będę wykorzystywać, żeby się przyspieszyć. Trafiłem dzisiaj jeszcze na Horna. On do kontroli przeciwników mi się może przydać, bo mamy tutaj Provoke, więc jego chyba sobie też zachowam. Elhain dzisiaj też wpadła, ale no nie będę, nie potrzebuję kolejnego nukera. Chociaż nie wiem, może zostawię ją na Faction Wars, coś tam zdziałam. Także tak wygląda. A, miałem trzy książki. Już nie pamiętam za co, czy za jakiegoś challenge'a, czy za wymaksowanie tam, zrobienie kampanii. W każdym razie wszystkie trzy książki poszły w A1. Jak na złość. No, staram się skompletować więcej lifesteal i ubrać mojego Rathalosa wtedy w lifesteal. Będzie miał więcej przeżywalności, będzie się leczył, zwłaszcza że potrafi mocno uderzyć, ma już masterki. To zwiększy jego przeżywalność. Starałem się też, już Wam pokażę tutaj kampanię, troszkę porobiłem troszkę Nightmare. Ten muszę na 3 gwiazdki wymaksować i tego jeszcze nie podchodziłem. I zawsze coś wpadnie. Tutaj pierwszy milion srebra wpadło, także srebro jest w tym momencie na bardzo, bardzo potrzebne. Tutaj ile? Potem 100 gemów by było.
XP boościk. Także troszkę wpadnie. Poza tym, no, wymaksowałem wszystkie pozostałe poziomy na maksymalną ilość gwiazdek. Starałem się farmić tutaj Deadlands. Chcę mieć War Maiden. Nie mam Decrease Defense na AoE. Ona mi się tutaj bardzo przyda. Sporo energii tutaj poszło. Na razie jeszcze jej nie trafiłem. Dungeony. No to tutaj 12 poziom, 43 sekundy. Tutaj 14, no to już widzieliście na smoku. 13 poziom. No tutaj Affinity mnie zatrzymuje. To Affinity mnie zatrzymuje, muszę porobić paru czempionów jeszcze i wtedy mam nadzieję, że uda mi się przejść. Lifesteal też jak po farmie bardziej, w kampanii farmie Lifesteal. Jak będę się mógł leczyć większą ilością czempionów, to mam nadzieję, że to przejdę. Jak to przejdę, to myślę, że 15 powinien też pójść. Tak sobie zrobiłem jeden poziom Sundevila, żeby nabić sobie punkty, żeby się znaleźć na leaderboardzie, więc tak to w tym momencie wszystko wygląda. Tutaj, gdzie ja jestem, takim teamem gram. Głównie Kael bierze na siebie całą, chyba ponad 2,5 miliona z tych obrażeń to Kael robi. Na klucz jakiś robię 3700. No to widzicie, tutaj dwóch czterogwiazdkowych. Jak podfarmię trochę Jurojina, dam mu jakiś tam, żeby miał accuracy, decrease attack będzie wchodzić, no to będę w stanie dłużej przeżyć, no to mam nadzieję, że i obrażenia wpadną, tak, bo taki Newa tutaj na jeden klucz robi prawie tyle samo co ja. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie walczę, staram się jak najwięcej punktów nabijać. Myślę, że w tym momencie, skoro już trafiłem teraz Royal Guarda, trafiłem Occult Brawlera, to zacznę troszkę shardów oszczędzać. Do tej pory otwierałem od razu, co miałem. Myślę, że zacznę je teraz oszczędzać. Zobaczymy. Może jakieś podwójne szanse się będą zbliżać. To wtedy otworzę. Na razie mam kogo levelować, więc mogę troszkę tutaj na wstrzymanie wziąć. Dobra, to taki update'cik o tym, co się dzieje na moim koncie. No mam nadzieję, że uda nam się troszkę podgonić i prześcignąć kolejny team, bo byliśmy bardzo blisko, ale nam niestety znowu nam uciekli. Dobra, to tyle z mojej strony. Mówi do Was Samael. Cześć!